Cześć przyjaciele, Tomek z tej strony. Chciałbym dzisiaj odpowiedzieć na pytanie, czy Bóg jest tylko energią oraz dlaczego niektórzy ludzie, którzy tak naprawdę nie mają kontaktu z Bogiem, także powodują, że inni ludzie są uzdrawiani z jakichś chorób, na przykład bioenergoterapeuci, którzy oczywiście wierzą, że mają kontakt z Bogiem, ale to jest nieprawda. Już tłumaczę. Więc teraz po pierwsze, Bóg nie jest tylko energią. Tak, On jest z energii, tak jak ty czy ja, ale na pewno zauważysz, że ty lub ja mamy własną osobowość. A zatem to nie jest tak, że Bóg jest bezosobowy i to jest tylko energia, którą możesz jak Aladyna sobie używać. Ponieważ Bóg ma własną osobowość i zmanifestował się jako Jezus Chrystus na ziemi i ta osobowość ma własne prawidła i własne wytyczne do tego, jak mieć z Nim kontakt. A Jezus powiedział, jestem jedyną drogą. I albo On kłamał i jest zwodzicielem, albo On miał rację i jest jedyną drogą do Boga. Zdecyduj sam. Ale co dalej powiesz? Dlaczego także ludzie, którzy nie wierzą w Jezusa Chrystusa, robią różne cuda? Mniejsze bądź większe. Ponieważ ja <laughs> nie jestem człowiekiem, który jest ślepy na te rzeczy i nie mówię tylko, że Jezus czyni cuda, ale są ludzie, którzy czynią cuda nie w imię Jezusa. Tak jak wróżki czytają różnego rodzaju karty tarota i przepowiadają rzekomą przyszłość, ale czytają dobrze przeszłość. Tak samo jak bioenergoterapeuci transmitują energię, tak samo inne tam nazwy mamy, biopola, bioplazma, energia kwantowa, jest tak zwane uzdrowienie na poziomie kwantowym, że każdy człowiek może sam siebie uzdrawiać. I to wszystko jest poniekąd prawdą. Wróćmy do początku. Bóg, kiedy stworzył człowieka, każdego, tchnął w niego dech życia. Puh, zrobił. I każdy człowiek na tej planecie, niezależnie czy jest wierzącym w Jezusa, czy nie, ma energię boską. Tylko że ta energia boska, później, bo Adam zgrzeszył, stała się martwa. I ona ma w sobie pewną boskość, ale jest martwa. Czyli jest to tak, ja bym to nazwał przedpotopowa, taka początkowa boska energia. I dlatego ludzie myślą, że mają kontakt ze Stwórcą, bo wyczuwają w tym boską energię. Nawet sam diabeł, Lucyfer, dostał od kogo energię? Przez kogo był stworzony? Widzicie? Więc jest nawet w samym diable cząstka boskiej energii. To nie znaczy, że to jest okej. Widzisz? I teraz bez fundamentu możesz się pomylić. I teraz ci ludzie poprzez różne okultystyczne praktyki i mechanizmy, które są bardzo podobne i zbliżone do tych mechanizmów, które nawet sam używam, bądź które są w Duchu Świętym, powodują, że oni tą przedpotopową, tą poadamową energię kumulują i próbują się przebudzać, tak? Jest przebudzenie kundalini, są jogi, innego rodzaju, różnego rodzaju telepatie, jasnowidzenia i tak dalej. Ale to nie znaczy, że masz kontakt z Bogiem. Po prostu nauczyłeś się, bądź ktoś ten się nauczył, jak tą przedpotopową energię, którą każdy człowiek ma w sobie, zarządzać, ale ona ma mniejszą siłę. I teraz dlatego też ta energia z martwych nie wzbudza, ta energia raczej z wózków też ludzie nie wstają, nic takiego aż spektakularnego się nie dzieje. Oczywiście raka można cofnąć, myślę, tą energią, różne rzeczy można tą energią zrobić, bo jest to rodzaj boskiej energii i dlatego pozytywne myślenie jest lepsze niż negatywne myślenie, bo one wykorzystuje tą część tej boskiej energii, którą każdy ma w sobie. Jednakże nie o tej energii ja mówię i nie tą energią ja dysponuję i nie tą energią ma dzisiaj, znaczy nie tą energią jest Bóg. Bóg, <laughs> w ogóle wiecie, to jest duchowe, bo to, że naukowcy coś udowodnili, że istnieje pewien rodzaj energii, który się przenosi i nazwali to energią kwantową i na poziomie kwantowym można się uzdrawiać, to nie znaczy, że nie stoi za tym byt demoniczny. Te duchy po prostu także dysponują pewnego rodzaju energią i one mają właśnie swoją osobowość. Tak jak i Bóg, Duch Święty, dysponuje boską, świetlistą energią i on ma także swoją osobowość. Ja, kiedy oddałem życie Jezusowi 12 lat temu, wszedł we mnie Duch Święty i od wtedy uczę się słuchać Ducha Świętego i uwalniać boską energię. Ta energia jest zupełnie inna niż energia ta przedpotopowa. Żeby mieć ten rodzaj energii w sobie i udzielać jej, potrzebujesz narodzić się na nowo i potrzebujesz być ochrzczony w Duchu Świętym. Tylko wtedy moc samego Boga może być w tobie. A zatem jest to nieprawda, że ludzie mają kontakt z Bogiem, którzy używają pewnej energii do uzdrawiania, bądź są telepatami, bądź są jasnowidzami, bądź umieją poruszać się w duchowości, jak wróżki, czy różne wychodzenie z ciała OB, astralne widzenia i tak dalej. To jest wszystko nieprawda, ponieważ tylko Jezus Chrystus umarł za ciebie i zmartwychwstał, On przybił wszystkie błędy do krzyża i żeby mieć boską energię, nie tą przedpotopową, poadamową, ale tą boską, czystą energię, nie tą martwą, ale żywą, potrzebujesz narodzić się z Ducha Świętego i z wody. A do tego potrzebujesz się na nowo narodzić, czyli uwierzyć, że Jezus jest twoim Panem. To znaczy, że wszystkie twoje koncepcje myśleniowe uznać za błąd i uznać to, że chcesz przyjąć koncepcję Jezusa Chrystusa jako własne, przyjść do Niego, bo tylko On jako jedyny Bóg stał się człowiekiem, żeby umrzeć za ciebie. Wielu ludzi chciało się stać bogami, ale jedyny Bóg stał się człowiekiem i powiedział, to jest jedyna droga. Inni ludzie mają po prostu te inne religie, buddyzmy, islamy, wszystkie te inne religie, reiki, hindu, wszystko to ma po prostu kontakt z tą starą, przedpotopową energią, którą nawet można by nazwać demoniczną, ponieważ za tym stoją także osobowe byty, które mówią, że mają inną drogę do Boga. To jest nieprawda, bo albo Jezus jest kłamcą, Albo tak naprawdę jest tylko jedyna droga do Boga przez Niego. Pozdrawiam i myślę, że odpowiedziałem na to pytanie. Bóg jest energią, ale ma własną osobowość i własne prawidła i własną drogę, tak jak ty czy ja.